Siema, z tej strony Aqua i zapraszam na PokéNewsy. Newsy zaczynamy klasycznie od update'u wydarzeń. Chciałabym przykuć Waszą uwagę do tego, że coraz więcej wydarzeń Pokemon GO pojawia się w całej Polsce, nie tylko w Warszawie. Mamy takie wydarzenie w Bydgoszczy czy też w Gdańsku. Oczywiście zapraszam Was na wydarzenia TCG, ale także na VGC, które odbędą się już w lutym. Chciałabym Wam przypomnieć, że w tym tygodniu także odbywają się turnieje regionalne w Liverpoolu, więc jeżeli ktoś z Was wybiera się tam, to na pewno mnie zobaczycie. Będę sędziną na turnieju Mastersów w TCG, natomiast w niedzielę będę dla Was sędziować Cupa, więc jeżeli jesteście zainteresowani spotkaniem, przebiciem piąteczki, wymianą karcianą, będę miała przy sobie troszeczkę kart, to serdecznie Was zapraszam, zaczepiajcie mnie, jeżeli oczywiście nie będę w środku pracy. Więc do zobaczenia w Liverpoolu i mam nadzieję, że się tam spotkamy i życzę Wam oczywiście powodzenia. Nowe produkty z Iono już niedługo będą dostępne w Pokemon Center, a także w naszych lokalnych sklepach. 5 kwietnia będzie miała premierę zestaw Iono Premium Tournament Collection i jak widzicie, będzie tam nowa promka z Iono. Będziemy mieć oczywiście w zestawie też koszulki z nią. Będzie też specjalna różowa monetka, będą też oczywiście różowe kosteczki, więc jeżeli lubicie Iono, to serdecznie polecam ten produkt. A jak lubicie jumbo karty, to dokładnie w ten sam dzień, czyli 5 kwietnia, wychodzi taki piękny zestawik z Grafajajem EX, z jumbo kartą i z 4 boosterkami. Więc jeżeli interesują Was takie zestawy, no to wiecie gdzie i wiecie co kupować. Szybkie przypomnienie, że za tydzień 31 stycznia kończą się zgłoszenia na Illustration Contest w 2024. Jeżeli mieszkacie w Japonii, USA, UK, Kanadzie, Australii lub Nowej Zelandii, wówczas możecie zgłosić swoje rysunki Pokemonów, które będą całkiem prawdopodobnie na kartach, jeżeli wygracie ten konkurs. Więc jeżeli chcecie spróbować swoich rysowniczych sił, chcecie się zgłosić, to serdecznie Was zapraszam. Jeszcze macie tydzień czasu, żeby zgłosić się na ten konkurs. Powodzenia!
Wydarzenie Team Go Rocket Takeover odbędzie się 27 stycznia do 1 lutego. Jeżeli chcecie mieć Varuma lub Revavrooma w Pokemon Go, to wówczas będziecie go mogli zdobyć w wersji Shiny. Mamy też różne Shadow Pokemony, które się nam pojawią, na przykład Snorut czy też Corphish. Szczególnie Piplup mi się podoba, jest piękny, jak się złości. Co my tutaj jeszcze mamy? Częściej będzie się nam pojawiać Team Rocket, więc częściej będziemy mogli z nimi powalczyć. W jajkach pojawi nam się Varoom, więc będziemy go mogli ewoluować w Revavrooma. Mamy też rajdy One Star i Three Star. Jak widzicie, mamy albo Shiny rajdy, albo Shadow rajdy, więc zależnie od tego, na co będziecie chcieli trafić, to wtedy polujecie na danego Pokemona. Ale jak widzicie, Murkrow i Pineco jako jedyne pojawią się, o, jeszcze Scyther z tego co widzę z rysunku, będą pojawiać się w wersjach Shadow i w wersjach Shiny, więc serdecznie Wam polecam to wydarzenie, szczególnie że mamy tutaj rajdowy debiut, pojawi się Shadow Ho-Oh, więc myślę, że warto wziąć udział, szczególnie że Shadow Ho-Oh będzie dostępny tylko przez 2 dni, czyli przez weekend od 27 do 28. Czy wiecie, że w Pokemon Go możecie być na minusie w monetach? Tak, zdarzyło się to jednemu z Poketuberów, który po prostu postanowił wycofać swoje środki i też po prostu zrobić refund tego, co zakupił w Pokemon Go. Niestety, wydał wszystkie monety, zrobił refund, więc Pokemon Go chciało odzyskać pieniądze i w tym momencie kolega jest na gigantycznym minusie Pokecoinów. Więc pamiętajcie o tym, że jeżeli chcecie zrobić refund, chcecie odzyskać swoje pieniądze, to wówczas całkiem możliwe, że wasze konto będzie na minusie. Wtedy nie będziecie mogli nawet odbierać darmowych daily boxów, czy też innych specjalnych ze specjalnych wydarzeń boxów z darmowymi pokebolami, z darmowymi inkubatorami, więc uważajcie na ten bug w grze. Anime Pokemon Horizons już w lutym pojawi się na Netflixie. Jak na razie mamy informacje o USA, więc miejmy nadzieję, trzymamy kciuki, że anime pojawi się także u nas, przynajmniej z polskimi napisami.
Nowe słodziaczki w Pokemon Center. Mamy zestaw Pokemonów nokautowanych, Sentou Funou, więc mam nadzieję, że się Wam podobają. Pierwszy raz widzę taki zestaw. Nigdy nie było takiego designu. Piękne wisiorki, więc są to malutkie pluszaczki, które będziecie mogli zawiesić na swój plecak, czy też nawet o klucze. Często widzę ludzi, którzy mają przy kluczach takie wielkie pluszaki, ale szczerze jest to wygodne, przynajmniej kluczy nie zgubicie i będziecie wiedzieć, gdzie są. Słodziaki wyglądają tak. Tutaj na przykładzie Garchompa i Charizarda znokautowane leżą <laughs> ze skrzydełkami w dół. Jest to piękne. Jak na razie, jak widzieliście, jest tylko parę tych Pokemonów. Wypuszczono 6 wersji, więc jeżeli widzicie tutaj jakiegoś swojego ulubieńca, to sprawdźcie Pokemon Center. A że walentynki się zbliżają do nas i to już blisko, blisko, bo za dwa tygodnie, 3 tygodnie, zestawy z Pokemon Center, proszę bardzo, z czekoladkami. Mamy z Pikachu, mamy pluszaczki Pikachu, mamy także piękny, czekoladopodobny kubeczek, w którym możecie sobie na przykład ugotować, a co tam, kakałko sobie wlać gorące, czy też gorącą czekoladę, żeby pasowało. Więc jeżeli nie macie pomysłu dla swojej walentynki, to proszę bardzo, tutaj Pokemon Center podpowiada czekoladki, pluszaczki lub kubeczki. W newsach nie mogłam nie poruszyć tego tematu. Kochani, Palworld Early Access miało swoją premierę wcześniej, przed weekendem, czyli 19 stycznia. Kochani, jak na razie w 8 godzin sprzedało się 1 000 000 egzemplarzy. Widzimy gigantyczne podobieństwo do Pokemonów. Okazuje się, że twórcy skorzystali z AI, żeby generować modele swoich stworków i dzięki temu ominęli prawa do danych designów stworków. Jak na razie Nintendo Company nie odzywa się w tym temacie, nie ma żadnego oficjalnego oświadczenia na ten temat, na temat tej gry, ale okazuje się, że jednak jest ona gigantycznym sukcesem, co z jednej strony zadziwia, bo jest to satyra, ponieważ jednak tutaj tworzy się takie farmy Pokemonów i goni się je do pracy, a z drugiej strony jest to widać podróbka, bo widzicie, że to jest Wololo. Od razu to widać, że to jest nasz kochany Wololo.
Jednakże, jak na razie ani Nintendo Company, ani Game Freak nie odzywają się na ten temat. Będziemy patrzeć, jak się rozwija sytuacja, zobaczymy, czy prawnicy zapukają do drzwi i czy przypadkiem właśnie przez to, że firma przyznała się do korzystania z AI, tutaj na tym gruncie prawo nie zostanie zmienione i wreszcie AI nie będzie ograniczone, szczególnie dla artystów, którzy najbardziej cierpią przez wykorzystywanie ich prac. Może musiał nastąpić ten krok, że duża korporacja dostała pstryczka w nos, żeby sprawa z AI i z artystami ruszyła do przodu. Trzymam kciuki za artystów, więc zobaczymy, jak to się rozwinie. A jeżeli jesteście ciekawi, jak wygląda gra Palworld, to od razu po newsach zapraszam Was na streama. Zobaczycie, jak to wygląda. <laughs> Pogramy sobie wspólnie. Jeżeli chcecie pograć ze mną, jeżeli macie swoją kopię gry, to oczywiście jestem chętna na multi, więc zapraszam Was serdecznie. Na ten tydzień to tyle z newsów. Trzymajcie się i do zobaczenia na streamie.